W dzisiejszym filmie poruszymy dosyć ważny temat tyczący się tysięcy, może nawet setek tysięcy Polaków i Polek, czyli co tak naprawdę dzieje się na rynku nieruchomości. Dlatego pozwoliłem sobie zaprosić Michała, osobę prężnie działającą na rynku nieruchomości. Cześć Michał.
Cześć Robert.
Michał, zdecydowałem się nagrać ten materiał z tego względu, że odczuwam potrzebę, która istnieje na rynku, że mało kto mówi, w którym kierunku tak naprawdę zmierzamy, ale może na samym początku mógłbyś powiedzieć kilka słów o sobie, czym dokładnie się zajmujesz?
Dziękuję za przedstawienie. Jestem Michał Gorzelski, jestem agentem do spraw nieruchomości, działam głównie tutaj na rynku białostockim. W wolnym czasie skupiam się nad rozwojem swojej wiedzy na temat nieruchomości. Ostatnio kończyłem studia z wyceny i jestem w trakcie uzyskiwania licencji na rzeczoznawcę majątkowego.
Dobrze. Michał, to w takim razie może od samego początku, czy mógłbyś mi powiedzieć, jak oceniasz obecną sytuację na polskim rynku nieruchomości? Czy zmierzamy w kierunku spadków, wzrostów, a może stagnacji, że ta cena pozostanie na tym samym poziomie?
Wiesz co, obecna sytuacja jest dość specyficzna. Mamy wysoki poziom inflacji, co niesie za sobą wzrost stóp procentowych, ograniczenia w uzyskiwaniu finansowania narzędziami takimi jak kredyt hipoteczny. No przez to spada nam popyt. Podaż utrzymuje się na podobnym poziomie, a nawet bym powiedział, że jest delikatnie wyższa, więc po prostu patrząc na to prawem popytu i podaży, no spadki cen są nieuniknione.
A w takim razie możesz mi powiedzieć, czy jakoś Polacy ostatnio uaktywnili się, którzy posiadają oszczędności, przekierowują je na rynek nieruchomości?
Tak, głównie osoby zainteresowane zakupem nieruchomości czy też mieszkania. W obecnej chwili myślę, że 95% osób to są klienci gotówkowi, którzy wydają swoje właśnie oszczędności.
Dobrze. Michał, czy w tym roku sprzedaż się zmniejszyła i czy to dokładnie jest spowodowane?
Tak, jest dużo mniej transakcji, aczkolwiek wciąż są osoby, które mają potrzebę zakupu. Czym to jest spowodowane? Tak jak już wspomniałem, ograniczenia w finansowaniu, do tego dochodzi jeszcze sytuacja wojny na Ukrainie. Ludzie po prostu się boją wojny, recesji.
A jak można powiedzieć oceniasz to, można powiedzieć, na podstawie poprzednich lat? Na przykład ja coś powiem od siebie, że faktycznie ta ilość transakcji zmniejszyła się diametralnie, ale akurat na inne rodzaje nieruchomości, czyli załóżmy, że jak było wcześniej kupowane wszystko, no to też sprzedawały się różnego typu siedliska, tak jak wcześniej rozmawialiśmy, no i teraz nie zauważyły, że ta grupa, która chciała nabyć dom, załóżmy segment, przechodzi do nieruchomości lokalowych.
Jak najbardziej. No teraz ludzie chcą kupować nieruchomości tanie. Tanie w zakupie i tanie również w utrzymaniu. No nie oszukujmy się, siedlisko jest dużo droższe niż mieszkanie w bloku. No tym samym no, typowa nieruchomość popytowa na ten moment to jest na rynku białostockim poniżej 300 tysięcy i z metrażem nieprzekraczającym 40 paru metrów. Więc te siedliska jednak trochę poszły w odstawienie.
No a załóżmy, czy spotykasz się z sytuacją, kiedy klienci proszą Cię o informację, jakie są koszty utrzymania tej nieruchomości, czy oni na to zwracają uwagę?
To jest zazwyczaj jedno z pierwszych pytań. Jaki jest czynsz przykładowo, bądź ile trzeba wydać na ogrzewanie.
Okej, no to w takim razie to też to pytanie mi się tyczyło poprzedniego. Co teraz się sprzedaje? Na co jest największy popyt? Na jakie rodzaje nieruchomości?
To tak jak wspomniałem, na nieruchomości tanie. Tanie w zakupie, tanie w utrzymaniu, czyli 40 parę metrów, mieszkanie w bloku. Oczywiście blok po termomodernizacji, najlepiej nikt na inny już nawet nie zwraca uwagi.
Dobra, Michał, z tego co wiem, to ty zajmujesz się wszystkimi rodzajami nieruchomości. No a powiedz mi, co teraz z osobami, które posiadają duże metraże bądź duże domy, bo wiem, że takie nieruchomości też obsługiwałeś. No i jak myślisz, jest teraz zainteresowanie na tego typu nieruchomości, czy nie?
To jest taka sytuacja, że zainteresowanie będzie zawsze, tylko będzie ono bardzo ograniczone. I w przypadku dużych metraży na chwilę obecną są to pojedyncze osoby, które mają potrzebę dużego metrażu, czyli przykładowo jakaś rodzina wielodzietna. To już jest dość specyficzny klient.
Dobrze. Powiedz mi, Michał, czy na rynku dochodzi już do sporych negocjacji, bo to jest dosyć gorące pytanie. Wiele osób uważa, że jeszcze te ceny ofertowe nie spadły i mam tutaj na myśli różnicę pomiędzy ceną ofertową a transakcyjną. Mógłbyś podać też jakiś przykład z życia wzięty?
Tak, jak najbardziej. Na ten moment negocjacje są dużo bardziej ostrzejsze, no bo klienci kupujący zdają sobie sprawę, że powoli to oni mogą dyktować warunki. No nie ma się też co dziwić, jeżeli ktoś ma 4 czy 3 podobne nieruchomości, no to zostanie kupiona ta, która ma najatrakcyjniejszą cenę. Ostatnio prezentowałem mojej klientce mieszkanie. Cena ofertowa za mieszkanie była 270 tysięcy, ale podobne mieszkanie było wystawione za 240, więc ona na prezentacji od razu zaproponowała swoją ofertę, która wynosiła 220 tysięcy. No i tutaj kiedyś byłoby to nie do pomyślenia, że aż tyle.
A doszło do, przepraszam, że przerwę, a doszło do oskarżenia stron w tej sytuacji?
Jak najbardziej.
Dobrze, też mogę sam nawet od siebie dodać, proszę mi wierzyć, że w Warszawie przy tego typu nieruchomościach w okolicy 400-500 tysięcy też dochodzi do negocjacji. W zależności też, czy dana osoba ma zainteresowanie, bo ja zauważyłem jedno, że jeśli sprzedający ma zainteresowanie na daną nieruchomość, są te prezentacje, nie jest skory do zejścia z ceny, ale jak tego nie ma, proszę mi uwierzyć, że zejdzie nawet 50 i w ostatniej sytuacji, gdzie mieliśmy było to na Woli, na Ochocie, przepraszam, doszło do negocjacji na poziomie 80 tysięcy. Dobrze, Michał, więc no tak jak właśnie myślałem, bo to jest dosyć gorące pytanie, bo wiesz, też ostatnio w przestrzeni publicznej rozbija się, widzę różnego typu artykuły na różnego typu portalach, że dzisiaj ten sam portal pisze, że na rynku nieruchomości jest wszystko ok, a wieczorem pisze, że już jest koniec. I wiesz, jest taka dezinformacja, dlatego ja głównie po to Cię zaprosiłem, żebyśmy my przekazali Wam, że w którym kierunku zmierzamy. Dobrze, powiedz mi, Michał, w takim razie, kto Twoim zdaniem straci najwięcej? Jacy klienci?
Moim zdaniem najwięcej stracą klienci zamknięci i klienci chciwi, bo jeżeli się nie otworzą na po prostu te dynamiczne zmiany na rynku, to zostaną w tyle. A wiadomo, jak ktoś zostaje w tyle, to zawsze traci.
No tak, bo teraz zawsze to się robi krok do przodu. Ja z tego, co nawet pamiętam, to miałeś taką sytuację z pół roku temu, że właśnie ktoś przez tą chciwość, no niestety stracił sporo pieniędzy, tam w okolicach 50 tysięcy.
Tak, nawet no, około 50 tysięcy. Wiesz co, to było tak. Klient miał mieszkanie na sprzedaż. No i chciał za mieszkanie 320 tysięcy. Na początku naszej współpracy były prezentacje, zdarzały się oferty na 290, na 300 tysięcy. No i niestety on nie był w tamtym momencie otwarty na jakiekolwiek negocjacje. Z biegiem czasu te oferty zaczęły się pojawiać coraz niższe, coraz niższe i tym po prostu w jego przypadku zachodziła coraz większa potrzeba sprzedaży tego mieszkania. No i niestety, koniec końców mieszkanie zostało sprzedane za 260 tysięcy, gdzie najwyższa wcześniej odrzucona oferta była na 299 tysięcy, co jest bardzo dużą różnicą.
Tak, no niestety sam miałem takie sytuacje, przyznam się otwarcie, no na szczęście można powiedzieć nie swojej osobie, ale moi klienci, bo no zabrakło tutaj, można powiedzieć, decyzyjności z ich strony. Powiedz mi, Michał, czy właściciele nieruchomości są otwarci na negocjacje?
Wiesz co, teoretycznie tak, teoretycznie wszyscy, tylko ja bym podzielił te osoby na dwie grupy.
Teraz.
Jedna grupa to są osoby, które tak jakby są otwarte na faktyczne negocjacje, które zmieniają tą cenę i te osoby zyskają na tym. A druga grupa to są osoby, które są otwarte na negocjacje, aczkolwiek te negocjacje są symboliczne, pokroju 1000, 2, 3 tysiące. No to w przypadku mieszkania nawet za 300 tysięcy, no to to jest kropla w morzu potrzeb tego kupującego. I takie osoby, pomimo iż są otwarte na negocjacje, obawiam się, że mogą na tym stracić.
Dobrze. A wiesz co, wiele osób zadaje mi pytania i też inwestorzy, i też fliperzy, handlarze i tak dalej. Dlaczego nie widzimy jeszcze realnych spadków cen nieruchomości? I czym to może być podyktowane?
Wiesz co, ceny ofertowe dotyczą bardzo wielu różnych mieszkań. Niektóre z nich mają bardzo długą ekspozycję na rynku, bo zdarza się, że nawet przeglądając trafiam na oferty, które zostały wrzucone rok temu, a wiadomo, no rok temu te ceny były inne, rynek się troszeczkę zmienił. Jeżeli ktoś przykładowo otrzymuje jakąś nieruchomość w spadku i nie jest zaznajomiony z tym rynkiem, to niestety, ale zasugeruje się tym, co widzi na portalach z ogłoszeniami. Tym samym, wiadomo, jeszcze każdy a propos negocjacji dołoży od siebie i cena jest, nawet nie, ona nie jest zbliżona do ceny rynkowej.
I to, co ja zauważyłem, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale właśnie większość osób, przysłowiowy Kowalski, ja przepraszam za takie sformułowanie, no jak ocenia? Ocenia, wystawiając swoje ogłoszenie, porównuje się do podobnych ofert, tylko że on nie zna ceny sprzedaży, tylko zna cenę ofertową. I on nie zna, można powiedzieć, potrzeby sprzedaży tego innego klienta, bo może on ma rok czasu na sprzedaż.
Dokładnie.
Dobrze. Powiedz mi, Michał, w takim razie, bo wiem, że sam kupowałeś tę nieruchomość, czy nieruchomości są dobrym zabezpieczeniem dla osób chcących ulokować swoje oszczędności? Załóżmy, ja mam teraz tam 250 tysięcy, no i nie mam planu na te pieniądze. Nie mam pomysłu.
Nie? Myślę, że w mojej opinii nieruchomości są pewnym zabezpieczeniem. Co prawda one nie pozwalają nam pomnażać naszego kapitału tam o kilkaset procent, ale śmiało można powiedzieć, że zabezpieczają przed utratą wartości tego kapitału.
Dobrze. A jeszcze właśnie tutaj bardzo ważne pytanie, to co ja zawsze zwracam na to uwagę, ta lokalizacja, to miasto, czy to jest kluczowy wybór?
Znaczy, no nieruchomość ma kilka cech, a myślę, że lokalizacja jest jedną z najważniejszych. No bo wiadomo, mieszkanie możemy wyremontować, możemy podzielić ściankami, wyburzyć ścianki, przerobić, no ale niestety no nie weźmiemy tego mieszkania i nie przesuniemy na osiedle obok.
No to, co właśnie ja ostatnio zauważyłem i też miałem rozmowę z klientem, jest super piękny apartament doinwestowany, kwota wyremontowania tego apartamentu to było w okolicach 400 tysięcy złotych, ale niestety ktoś kupił to mieszkanie na dzielnicy w Warszawie, z tego co wiem, to jest Targówek, <clears throat> i on tam nie uzyska kwoty z metra 16-17 tysięcy, bo tam większość mieszkań oscyluje w kwocie 12-13. I tutaj już jest no jednak właśnie to, co powiedziałeś, i nawet ten super remont nie pomógł, bo ta lokalizacja nie jest wystarczająca.
Dokładnie.
Dobrze. Kto twoim zdaniem będzie teraz sprzedawał nieruchomości i jakie rodzaje? Czy kto jest szczęściarzem, można powiedzieć?
To tak, na pewno osoby posiadające nieruchomości w dobrych lokalizacjach, do tego dojdą osoby, które posiadają kilka nieruchomości.
<laughs>
Wiadomo, żeby sobie troszeczkę ulżyć, jeżeli te nieruchomości są na kredyt, dokonać jakiejś nadpłaty kredytu. No i standardowo, tak jak zawsze, też mieszkania pochodzące ze spadków, one też będą zalewały rynek.
Dobrze. No tak, to tym bardziej, że mamy coraz więcej zgonów, tak, bo wiem, że w tamtym roku, w 2021 530 prawie tysięcy zgonów, no i też no w sumie u nas, z tego co widzę, no to jest większość mieszkań to jest pospadkowych.
Dokładnie.
Dobrze. Czy lokalizacja ma znaczenie? To sobie to odpowiedzieliśmy, ale tak dosadnie, żebym mógł przedstawić mi i tutaj osobom oglądającym, jak ona wpływa.
Myślę, że wpływa praktycznie na 80% ceny.
Dobrze. Dlaczego warto korzystać z usług dobrego i doświadczonego agenta?
Dobry agent to, Robert, wiesz jak jest, to jest doświadczony agent. Ktoś, kto nie boi się tej transakcji, no bo nie oszukujmy się, jeżeli ktoś działa w innej branży, jakąś sposobnością posiada mieszkanie na sprzedaż, więc taką transakcję przeprowadza raz na kilka lat, to dla niego może być taka transakcja przytłaczająca. Sama ilość dokumentów, prezentowanie tej nieruchomości, do tego no, dobry agent powinien po pierwsze potrafić sprawdzić stan techniczny, stan prawny, żeby później się nie okazywały jakieś dziwne sytuacje. Do tego, no wiadomo, ktoś, kto w tym przebywa na co dzień, ma trochę większe doświadczenie w negocjowaniu, bo negocjacje to jest po prostu trzeba się tego nauczyć, a wiadomo, najlepiej uczy się przez praktykę.
A właśnie, Michał, czy zgodzisz się ze mną i z wieloma osobami, z inwestorami, którzy też to zauważyli, nawet jak kupowali swoje pierwsze nieruchomości, że jednak jeśli nie ma tej osoby doświadczonej, decyzyjnej, bo większość osób nie ma tej decyzyjności, to w ogóle osobie oglądającej mieszkanie podoba się, ale nie potrafi nawet złożyć oferty. Sprzedający też nie potrafi wyjść z inicjatywą. I moim zdaniem na przykład taka osoba, czyli doświadczony agent jest tutaj potrzebny, żeby te strony związać. Czy się zgodzisz ze mną?
Jak najbardziej. Bardzo często jest tak, że nawet jeżeli widzę, Przykładowo z jednym klientem chodzimy, oglądamy mieszkanie, na którym jest właściciel, to boi się zajrzeć do pokoju bądź dopytać o jakieś szczegóły tego mieszkania, a jeżeli idziemy na mieszkanie, w przypadku którego mam klucze, wchodzimy i nagle ja dostaję setkę pytań, bo jednak ci ludzie jakby mają większy komfort rozmowy z kimś, kto nie jest właścicielem tego mieszkania. I tak samo jest w przypadku ofert. Ludzie, przekazując ofertę przez agenta, mówią bardziej szczerze. I tak jak przykład tej klientki, która zaproponowała 220 tysięcy. Myślę, że dla właścicielki miałaby opory, żeby aż tak nisko oferować.
Rozumiem. Zgadzam się z Tobą w 100%. No i też zapraszam Was do sekcji komentarzy, czy faktycznie zderzaliście się z takimi sytuacjami. Michał, dobrze, bo tutaj właśnie <clears throat> działasz jako agent do spraw nieruchomości. No i powiedz mi, jak oceniasz model szkolenia i wprowadzania świeżych agentów w firmie Model House?
Z własnego doświadczenia uważam, że jest to bardzo dobry model szkoleniowy, ponieważ skupia się na szkoleniu praktycznym, nie na suchej teorii. Co prawda agent może czuć się trochę tak, że jest rzucony na głęboką wodę, ale w tym wszystkim mamy taką kamizelkę ratunkową w postaci wsparcia kolegów i koleżanek z biura. Dzięki temu bardzo szybko wdrażamy się i popadamy w wir pracy.
No tak, bo na przykład ja powiem na swoim przykładzie, że kiedyś wchodziłem w tą branżę, to właśnie ktoś mi dał jakieś dokumenty i ja po prostu siedziałem i czekałem. A to nie o to chyba w tym chodzi, tylko chodzi o to, żeby jak najszybciej zarabiać. No i teraz powiedz mi, że czy to co robimy na bieżąco, czyli ustalamy, można powiedzieć, priorytety, badamy ten rynek, czy to pomaga zwiększać transakcje?
Jak najbardziej. Priorytety są, nie oszukujmy się, w tej branży najważniejsze. Poznanie tego rynku, im szybciej go poznamy, tym szybciej jesteśmy w stanie odpowiednio obsłużyć klienta.
Dobrze. Powiedz mi, Michał, ja wiem, że to pytanie może być takie wróżenie z fusów, ale jak ty widzisz rynek w kolejnych latach? Chciałbym po prostu poznać swoją opinię.
To takie mocne wróżenie z fusów, ale w mojej opinii sytuacja, pozycja kupujących ulegnie dalej umocnieniu, co już widzimy, że ona się umacnia. No i z takich rzeczy, które mi się wydają, to starsze budownictwo na pewno straci zainteresowanie, ludzie stają się wygodni, a starsze budownictwo nie oferuje takich profitów jak nowsze, przykładowo prywatne miejsca parkingowe, a samochodów coraz więcej, więc no wiadomo jak jest.
No w jakim stopniu oni chcą to ograniczyć, co nie, ale jednak jest po prostu ten popyt na te samochody, więc wątpię w to.
No niestety, no teraz już wypada po dwa samochody na gospodarstwo domowe.
<laughs>
Kiedyś było to na 2-1. A jeszcze tutaj dochodzi kwestia a propos samochodów. Po pandemii stała się modna praca zdalna i wydaje mi się, że to będzie miało duży wpływ, bo jeżeli ludzie nie mają potrzeby dojazdu do pracy, to będą powoli się wysiedlać na obszary, które są poza miastem.
Ale ja powiem Ci, że osobiście też to zauważyłem, że sporo osób, czy moich znajomych, jak działają w handlu, czy gdzieś w jakichś innych firmach, gdzie nie muszą być osobiście w biurze, pokupywali sobie nieruchomości w małych miasteczkach, tak? Za fajne, za dobre pieniądze, piękne nieruchomości, bo ktoś miał faktycznie potrzebę sprzedaży, no i akurat na tym wygrali.
Tak.
No dobrze, Michał, powiedz mi, czy chciałbyś coś dodać od siebie, co faktycznie przełoży się z korzyścią dla sprzedających, bo jednak mamy ich w Polsce kilkaset tysięcy, a może niedługo będzie i milion.
Myślę, że najważniejsze dla sprzedających to jest po pierwsze nie zamykać się na współpracę, po drugie nie zamykać się na negocjacje. No i wiadomo, łatwiej jest sprzedać z kimś, kto zna rynek, więc wybór dobrego biura, tylko podkreślam dobrego, na pewno w tym pomoże.
Zgadzam się z Tobą, bo przecież też obsługiwaliśmy klientów z innych agencji i no nie oszukujmy się, też nie chciałem tutaj oceniać, ale to tak samo jak ja idę do mechanika, jeden mechanik jest dobry, drugi jest zły. Ja już na pewno do niego nigdy więcej nie pójdę, ale to po prostu ktoś niszczy nam wszystkim ten rynek, tak? I później ten niesmak pozostaje po źle obsłużonym kliencie. Dobrze. Można powiedzieć, że to na tyle z moich pytań do Michała. Ja mam nadzieję, że Michał w zupełności wyczerpał temat. Oczywiście nie jest tutaj pierwszy raz i nie ostatni. Ja z mojej strony mogę dodać jedną rzecz bardzo ważną, że nikt nie zadba o Twoje finanse i o Twoje sprawy jak Ty sam. I proszę mi uwierzyć, że to, co jest teraz w przestrzeni publicznej, nigdy się nie zabezpieczysz na 100%. Słyszy się teraz inwestycje, zabezpieczenia. Nie, tego się nie da zrobić. Więc zawsze podejmuj decyzję logicznie. No, zapraszam Cię w głównej mierze do sekcji komentarzy. Jeśli uważasz, że ten materiał z korzyścią się przełoży dla nas wszystkich, no to udostępnij go dalej, lajkuj. No i co mogę powiedzieć z mojej strony, że głównie działamy w branży nieruchomości, więc jeśli masz potrzebę, możesz się z nami skontaktować. W opisie filmu znajduje się link do nas. Z mojej strony to wszystko. Ja, Michał, Tobie dziękuję dzisiaj za spotkanie i mam nadzieję, że do następnego.
Dziękuję również.
Cześć, trzymaj się.